Proces utrzymywania.
Get your body into position.
Niech twoje ciało przyjmie pozycję.
Sit straight, hands on your lap.
Usiądź prosto z dłońmi na podołku. Zamknij oczy.
Close your eyes. And get your mind in position.
Niech twój umysł przyjmie pozycję.
Think about the breath and be aware of the sensation of the breathing.
Myśl o oddechu i bądź świadom odczuć związanych z oddychaniem.
See, it's not all that hard.
Widzisz? To nie jest takie trudne.
Just doing it is not the hard part. The hard part is the maintaining,
Samo działanie nie jest trudnym elementem. Problematyczne jest utrzymywanie tego stanu.
keeping it there. Because the mind isn't used to staying in one position, just like the body isn't very used to staying in one position.
To dlatego, że umysł nie jest przyzwyczajony do pozostawania w jednej pozycji, tak samo ciało.
But the mind tends to move a lot faster and to be a lot more fickle than the body,
Ale umysł ma tendencję do znacznie szybszego poruszania się niż ciało i jest o wiele bardziej zmienny.
which is why we have to train it, and why we have to work on that
Dlatego musimy dodatkowo i ciężko pracować nad tym bardzo trudnym aspektem treningu.
really hard aspect of it, which is keeping it in one place, maintaining it.
Utrzymywaniem umysłu w jednym miejscu, utrzymywaniem go w skupieniu.
And Ajaan Lee once said there are three steps.
Ajahn Lee powiedział kiedyś, że są trzy kroki w praktyce skupienia.
It's the doing, the maintaining, and then the using of the concentration.
Wypracowanie, utrzymywanie, a potem używanie koncentracji.
The using is fun.
Używanie jej to dobra zabawa.
Once the mind gets settled down, you start using it as a basis for understanding things.
Kiedy umysł już się uspokoił, możesz używać go jako podstawy do rozumienia różnych rzeczy.
You suddenly see the motions of the mind as it creates thoughts.
Nagle widzisz ruchy umysłu. To, jak tworzy myśli, a obserwowanie i rozbieranie na części tego procesu jest fascynujące.
And it's a fascinating process. It's a fascinating process to take apart. The maintaining, though, isn't all that fascinating.
Utrzymywanie nie jest jednak takie zajmujące, ale dzięki niemu uczysz się sporo o umyśle, a bez tych dobrych lekcji nie dałbyś rady wykonać bardziej wyrafinowanej pracy osiągnięcia wglądu.
You learn a lot of good lessons about the mind in the course of maintaining it. Without those lessons, you couldn't do the more refined work of putting the mind to use to gain insight. But still, it's the most difficult part of the practice.
Wciąż jednak jest to najtrudniejsza część praktyki.
And Ajaan Lee once made another comparison. He said it's like putting a bridge across the river.
Ajahn Lee porównał to do przerzucenia mostu nad rzeką.
The pilings on this bank and that bank are not hard to place, but it's the pilings in the middle that are hard to place,
Filary na tym i na tamtym brzegu nie trudno postawić, ale filary w środku sprawiają wiele trudności.
because you've got the current of the river that you've got to withstand.
Trzeba stawić opór prądowi rzeki.
You dig down and put a few stones in the bottom of the river, and you come back with the next load of stones, and you discover the first load of stones has washed away,
Kopie się w głębi koryta i umieszcza tam kamienie. Potem przynosi się następny ładunek kamieni, ale okazuje się, że poprzedni zabrała woda.
which is why you need techniques for getting that middle set of pilings in the, into the river, because otherwise the bridge just can't go across the river at all.
Potrzebne są odpowiednie techniki, żeby umieścić środkowe filary tak, by pozostały na miejscu. Inaczej most nigdy nie połączy dwóch brzegów rzeki.
So this is what we work at.
Nad tym zatem pracujemy.
In the beginning, the work is simply the question of noticing when the mind has slipped back, slips off, and bring it back.
Na początku praca polega po prostu na zauważaniu, kiedy umysł się wymyka i przywracaniu go.
Slips off again, bring it back again.
Gdy znów się wymknie, ponownie go przywracasz. I znowu, i znowu.
And try to get sensitive to when you can tell that the mind is about to slip off, it hasn't gone yet.
Ale jeśli jesteś czujny, stajesz się wrażliwy na oznaki tego, że umysł za chwilę się wymknie.
but it's getting ready to go.
Jeszcze nie uciekł, ale już się przygotowuje.
It's tensed up, tensed up, and ready to jump.
Jest spięty i gotowy do skoku.
When you can sense that, then you can
Kiedy wyczujesz to napięcie, po prostu je rozluźnij.
keep the mind more and more consistently with the breath, because as soon as you feel that tensing up, you just relax it.
Bardzo skrupulatnie. W ten właśnie sposób możesz stale utrzymywać umysł z oddechem, coraz bardziej konsekwentnie.
You don't have to ask about where the mind is going to jump, because there's a temptation.
Szczególnie uważaj na to, by nie dociekać, dokąd miał zamiar skoczyć.
Sometimes the mind gets ready to jump off to something, and you wonder, well, where is it going to go next?
Nie ulegaj tej pokusie. Czasami gotów jest gdzieś skoczyć, a ty zastanawiasz się, dokąd się wybiera, może w jakieś interesujące miejsce.
And part of you wants to see where it's going next. Or when a thought forms, and it's just that vague sensation of a thought, and the mind puts a label on it.
Albo gdy zaczyna tworzyć się myśl, istnieje tylko niewyraźne, kiełkujące przeczucie myśli, a umysł umieszcza na nim etykietkę.
And you want to see, does this label really fit?
Wtedy chcesz zobaczyć, czy ta etykietka naprawdę pasuje, a to znaczy, że jesteś już całkiem uwikłany.
But if you look more carefully at the process, you begin to realize that whether the label fits or not, you don't, the mind has a tendency to make it fit.
Kiedy patrzysz uważniej na ten właśnie odbywający się proces, zaczynasz zauważać, że bez względu na to, czy etykieta pasuje, czy nie, umysł ma tendencję do dopasowywania jej.
So it's not a question of whether it's a true label or not, it's whether you want to follow through with that process of making it fit into the label.
Pytanie nie brzmi więc, czy jest to prawdziwa etykieta, ale czy zamierzasz przejść przez proces dopasowywania jej.
And you don't have to do that.
A nie musisz.
You notice a little stirring in the mind and the label coming up, and you don't have to ask whether the label is true or not, just let it go.
Zauważasz małe zawirowanie w umyśle i nie musisz go etykietować. Albo, jeśli już przypiąłeś temu etykietę, nie musisz pytać, czy jest prawdziwa, czy nie.
So that the stirring itself can disband.
Po prostu puść to. W ten sposób zawirowanie może się rozpuścić.
And then when the mind finally does settle down, in the beginning there's a, there can be a sense of rapture, a sense of real accomplishment that you finally got the mind to stay with the breath for long periods of time,
Gdy umysł w końcu się uspokaja, początkowo może pojawić się uczucie zachwytu, poczucie spełnienia z powodu tego, że wreszcie udało ci się nakłonić go do pozostawania z oddechem przez długi czas, coraz dłużej i dłużej.
longer and longer periods of time. And it feels really refreshing to be there.
To bardzo odświeżające.
And then you make it a game, seeing how quickly you can get there, how often you can get there, what activities you can be doing at the same time.
Możesz zrobić z tego grę, sprawdzać, jak szybko i jak często jesteś w stanie to osiągać i jakie inne aktywności możesz podejmować w tym samym czasie.
You might get the mind to settle down. And I don't want to spoil it for you, but there comes a time when this gets boring too.
Niemniej jednak, i wcale nie chcę ci tego popsuć, nadchodzi chwila, kiedy i to staje się nudne.
But it's boring only because you forget, because you lose perspective.
Jednakże jest tak tylko dlatego, że tracisz perspektywę. Wszystko wydaje się takie spokojne, takie ułożone, a istnieje część umysłu, którą to nudzi.
Everything seems calm, everything seems settled. And there's a part of the mind that gets bored. And oftentimes that's your first object of insight, is to look into the boredom.
Często jest to pierwsza lekcja z przedmiotu wgląd.
Why is the mind bored with a particular state of calm and ease?
Przyjrzyj się nudzie. Dlaczego umysł nudzi się stanem spokoju i relaksu?
Because after all, the mind is in its most secure place, most comfortable place.
Przecież jest w najbezpieczniejszym, najwygodniejszym dla siebie miejscu.
So why would part of you want to stir things up?
Dlaczego część ciebie wciąż chce szukać kłopotów i mieszać?
Look into that. There's a chance for insight right there.
Przyjrzyj się temu. Właśnie tam jest szansa na wgląd.
Or you start telling yourself, this is really stupid, just sitting here still, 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 calm, calm, calm.
Może też się zdarzyć tak, że zaczniesz sobie mówić: to bardzo głupie tylko tak siedzieć wciąż bez ruchu, wciąż spokojnie.
This is not intelligent at all.
Nie ma w tym nic inteligentnego.
This is when you have to remind yourself you're working on a foundation.
Wtedy musisz sobie przypomnieć, że pracujesz nad fundamentami.
And the stronger the foundation, then when the time comes to build a building, the taller it can go.
Im mocniejsze fundamenty, tym wyższy i bardziej stabilny budynek można na nich postawić, gdy nadejdzie czas budowy.
The more stable it'll be. Because when insights come, you want them to be solid insights.
Kiedy nadchodzą wglądy, chcesz, żeby były solidne.
You don't want them to be the sort of thing that knocks you askew.
Nie chcesz, żeby cię powykrzywiały. Jak wglądy mogą cię wykrzywić?
In other words, you gain an insight and you get so excited about it that you lose perspective, forget to take and look, take it and look on the other side.
Może się to wydarzyć, gdy masz jakiś wgląd i tak się tym ekscytujesz, że tracisz perspektywę i zapominasz obejrzeć go z drugiej strony.
When an insight comes, Ajaan Lee always recommends to turn it around, turn it inside out, saying, well, this must be this.
Ajahn Lee zawsze radził wywrócić go na drugą stronę, gdy się pojawi. Wgląd mówi, to musi być tak.
Well, he says, well, try thinking about what, what if it were not this?
Cóż, spróbuj pomyśleć, co by było, gdyby to jednak nie było tak, zachęcał Ajahn Lee.
What if it were the opposite? Would there be a lesson there as well?
Co jeśli jest odwrotnie? Czy to wciąż byłaby jakaś lekcja?
In other words, just as you're not supposed to fall for the content of your thoughts, you're not supposed to fall for the content of your insights.
Innymi słowy, tak samo jak nie powinieneś zakochiwać się w zawartości swoich myśli, nie powinieneś zakochiwać się w zawartości swoich wglądów.
And that requires really stable concentration, because when the insights come, many times they're very
To wymaga bardzo stabilnego skupienia, bo często, gdy pojawiają się wglądy, są naprawdę uderzające, bardzo interesujące.
striking, very interesting. There's a strong sense of accomplishment that comes with them.
I towarzyszy im silne poczucie spełnienia.
So that you don't get carried away by that sense of accomplishment, you want to have your concentration really solid so that it's ready to look on the other side of the insight.
Aby nie dać się ponieść temu poczuciu, twoje skupienie musi być bardzo solidne, dzięki czemu nie zrobi to na tobie wrażenia. Nie wprawi cię w osłupienie. Wtedy będziesz gotowy obejrzeć wgląd z drugiej strony.
One reason why you need good, solid concentration and have to work at the steady, steady work.
To jeden z powodów, dla których potrzebujemy solidnego skupienia, aby stale pracować nad powracaniem, zostawaniem i utrzymywaniem bez ruchu.
And just keep coming back, coming back, staying, staying, keeping it still, keeping it still. And then that old question of perception comes up again.
Wtedy znów pojawia się stara kwestia postrzegania.
Your perception of your state of mind starts getting questionable.
Zaczyna być podawane w wątpliwość całe postrzeganie stanu umysłu.
Or file that away for future reference.
Odłóż to na później.
Because as the Buddha said, all the states of concentration, all the states of jhana up through state of nothingness, these are all perception attainments.
Jak powiedział Budda, wszystkie stany koncentracji, wszystkie dżany, aż do wymiaru nicości, należą do osiągnięć postrzegania.
It's the perception you apply to them that keeps the state going.
Właśnie ono je podtrzymuje.
And as you stay with it, there comes to be a, a slight sense of the artificiality of that perception.
A kiedy pozostajesz na określonym poziomie, w końcu pojawia się delikatne poczucie, że przynależące do niego postrzeganie jest sztuczne.
But wait until this concentration is really solid before you start questioning it.
Ale poczekaj, aż skupienie będzie naprawdę solidne, zanim zaczniesz je kwestionować.
Because again, the perception is what keeps the state of concentration going.
Bo stan koncentracji jest podtrzymywany właśnie przez postrzeganie i też jest sztuczny, ponieważ stwarzasz go w umyśle.
And it is an artificial state that you're creating in the mind. And when the time for insight comes, that'll be one of the topics you really want to focus on, is the artificiality of that concept, the artificiality of the perception that creates that state of concentration you've been living with.
Gdy przyjdzie czas na wgląd, jednym z tematów, na których powinieneś się skupić, jest sztuczność tej koncepcji, sztuczność postrzegania stwarzającego stan koncentracji, którego używałeś.
But for the time being, just file it away for future reference.
Jednak zostaw to na później.
If you question things too quickly, too early, everything just falls apart in the mind and you're back to where you started.
Jeżeli zaczniesz kwestionować niektóre rzeczy zbyt wcześnie, zrobi się krótkie spięcie i cofniesz się do miejsca, w którym zaczynałeś.
So that even though it may seem like drudgery work, just coming back, coming back, coming back.
Więc nawet jeśli praca podtrzymywania skupienia wydaje się katorgą, tylko powracanie i powracanie,
Everything depends on this, this quality of consistency, this quality of maintenance.
wszystko zależy od czynnika konsekwencji i podtrzymywania.
Get really good at it, get really familiar with it.
Stań się w tym bardzo dobry, naprawdę dobrze to poznaj.
The more familiar you are with it, then the more you can, easily you can use it as the
Im lepiej to sobie przyswoisz, tym łatwiej będziesz mógł użyć jako podstawy wglądu, gdy nadejdzie czas.
topic of insight when the time comes. There's a passage where the Buddha talks about the meditator whose mind has attained a really solid state of equanimity.
Istnieje ustęp kanonu, w którym Budda mówi o medytującym, którego umysł osiągnął etap naprawdę solidnego zrównoważenia.
You realize at that point that you can apply it to different things.
Kiedy jesteś mocno osadzony w równowadze, zdajesz sobie sprawę, że możesz zastosować ją do wielu rzeczy.
You can apply it to the sense of infinite space. You can apply it to the sense of infinite consciousness, nothingness.
Może być częścią poczucia nieskończonej przestrzeni albo nieskończonej świadomości lub nicości.
You can be the perception or non-perception. Once you recognize precisely where those perceptions are, precisely how you can focus on them and stay there,
Gdy już precyzyjnie rozpoznasz, gdzie są te postrzegania, jak skupić się dokładnie na nich i zostać z nimi przez długi, długi czas, nagle osiągniesz wgląd w to, jak są zbudowane.
the insight is going to come when you realize how constructed they are. In the beginning, it's very obvious that they're constructed because you're working so hard to put them together.
Na początku jest bardzo oczywiste, jak są skonstruowane, ponieważ bardzo ciężko pracujesz, by je złożyć w całość.
But as you get more and more familiar with them, there's a greater sense that you're simply tuning in to something that's already there.
Ale gdy coraz bardziej je poznajesz, pojawia się silne poczucie, że tylko dostrajasz się do czegoś, co już tam jest.
And you're more impressed by the already there-ness of the state.
Ten stan, który już tam jest, robi wielkie wrażenie.
And you begin to lose sight of the, the act of tuning in because it gets easier and easier, more and more natural, but it's still there.
Zaczynasz pomijać akt dostrajania się, ponieważ to coraz łatwiejsze i coraz bardziej naturalne. Ale ten element konstruowania wciąż tam jest.
And it's still that element of construction, that element of fabrication that keeps you there.
Element wytwarzania, który cię tam utrzymuje.
And when the concentration gets solid enough so you can really look at it, even if it's even in its most refined state, that's when the insight really hits you.
Kiedy skupienie jest bardzo solidne, także możesz wejrzeć nawet w jego najbardziej wyrafinowany stan, wtedy wgląd naprawdę cię uderza.
How constructed this is, how artificial the whole thing is.
Jak to jest zbudowane i jak sztuczne.
Something you've learned to depend on.
Ten stan, od którego nauczyłeś się zależeć.
If you start analyzing things in terms of the three characteristics before you've really depended on them, before you've really gotten familiar with them, it short-circuits the whole process.
Tylko wtedy wgląd ma znaczenie. Jeśli zaczniesz analizować stany koncentracji w kategoriach trzech charakterystyk, bez uprzedniego polegania na nich, bez prawdziwego ich poznania, cały proces zawiedzie.
Oh yes, concentration is un unstable. Well, anyone can sit and meditate for two minutes and learn that.
O tak, skupienie jest niestabilne. Cóż, każdy może usiąść do medytacji na dwie minuty, nauczyć się tego, ale to za mało.
That doesn't mean very much. But if you've developed the skill so that you're really solidly with it, test that principle of inconstancy.
Jednak gdy rozwiniesz umiejętność solidnego pozostawania tam, przetestujesz zasadę nietrwałości.
How constant can you make this state of the mind?
Jak stałym możesz uczynić ten stan umysłu?
You finally get to the point where you realize that you've made it as constant as anybody could ever make it, as you could ever make it at all.
Ostatecznie nastąpi moment, w którym zdasz sobie sprawę, że uczyniłeś go tak stałym, jak tylko można, tak wytrzymałym, jak tylko można.
And it still
A on wciąż jest poddany trzem charakterystykom.
falls under the three characteristics. It's still constructed. That's when the mind starts tending toward the unconstructed, the unfabricated.
Wciąż jest wynikiem budowania. Dopiero wtedy umysł zaczyna skłaniać się ku niewybudowanemu, niewytworzonemu.
And if you brought the mind to still enough a state of equilibrium, you can stop fabricating.
Jeśli doprowadziłeś go do odpowiednio stałej równowagi, możesz przestać wytwarzać, coś się otworzy.
And it's not just an intentional saying, well, I'm going to put a stop to this, but it's learning how to do that without any new intention at all taking the place of what you've been doing.
To nie tylko kwestia powiedzenia zatrzymam to. Chodzi o odkrycie, jak możliwe jest istnienie równowagi, pomimo tego, że żadna nowa intencja nie zajmuje jej miejsca.
That's where the real skill lies.
To na tym polega prawdziwa umiejętność.
That's why you spend so much time getting the mind into balance, balance, balance.
To dlatego spędzamy tyle czasu wprawiając umysł w stan zrównoważenia, ponieważ tylko dzięki prawdziwej równowadze można całkowicie odpuścić.
Because it's only in a state of balance like that that you really can totally let go. Some people have the That meditation is a process of getting the mind into a really extreme state where just things, where things just break through.
Niektórzy uważają, że medytacja polega na wprowadzaniu umysłu w naprawdę skrajny stan, w którym można coś przełamać.
Bring it to the total edge of instability, then suddenly you break through to something deeper.
Doprowadź go do całkowitej niestabilności, a nagle przebijesz się do czegoś głębszego.
I have yet to find the Buddha describe it that way.
Tak mówią, ale jeszcze nie natrafiłem na takie nauczanie Buddy.
For him, it's always bringing things to a state of balance so that when the time comes to stop fabricating, the mind doesn't tip over in any direction at all.
Dla niego jest to kwestia doprowadzenia umysłu do stanu równowagi, tak że gdy nadejdzie koniec wytwarzania, umysł nie przechyli się w żadnym kierunku.
It's right there.
Zostanie właśnie tam.
So these qualities of consistency, persistence, stick-to-itiveness, training the mind so it can really trust itself, depend on itself, rely on itself
Dlatego te czynniki, czyli konsekwencja, sumienność, trzymanie się tego, trenują umysł tak, żeby mógł zaufać samemu sobie, żeby mógł znaleźć w sobie oparcie.
in the midst of all the inconstancy in the world.
Polegać na sobie w środku tej całej niestałości na świecie.
Those are the qualities that make all the difference in the meditation.
W procesie medytacji tego rodzaju jakości są najwyższej wagi. Czytał Aleksander Bromberek.